Mamy tutaj krzyż, który ma bardzo ciekawą albo nawet dziwną historię. Właśnie przed chwilą spotkałem tutaj pana, który mieszka dosłownie za tym krzyżem. Miał tu kiedyś mieszkać długo przed wojną gospodarz, który uwielbiał grać w karty. Przegrał cały majątek i za ostatnie pieniądze postanowił jeszcze wybudować ten krzyż jako taka pamiątka na przestrogę dla ludzi, którzy wpadają w sidła hazardu i alkoholizmu. Ciekawostką jest to, że zaraz z boku tego gospodarza mieszkał kamieniarz, który wykonał ten krzyż i rozpoznać można jego posesję po takiej dużej lipie. Krzyż ten jest monumentalny, żeby nie powiedzieć ogromny. Ma kilka metrów wysokości, być może 4. Umieszczony jest przy drodze, przy wjeździe na posesję gospodarza. I taką ciekawostką jest to, że tutaj co roku, gdy ksiądz we wsi święci pola, to procesja idzie właśnie do tego krzyża. I tutaj to jest ostatni przystanek. Potem procesja zawraca.